Niewystarczająco wyjątkowa. Chciałbym kupić Twoją książkę, słyszę z radosnych ust szczupłego bruneta, który obejmując mnie ramieniem przysiada na ławce. To będzie dla mnie prawdziwa przyjemność móc wypisać dla Ciebie dedykację. Odpowiadam, odwzajemniając uśmiech i patrząc w jego zatroskane oczy. To nie będzie książka dla mnie. Chcę ją sprezentować mojej dziewczynie Marii. O, to wspaniale! Opowiedz mi o niej, proszę. Jest mi bardzo bliska, jest najważniejszą istotą w moim życiu. Jest... Po chwili cichego zawahania dodaje, jest bardzo zamknięta w sobie, niedostępna, a czasami nawet wieje od niej chłodem. Czuję, że jesteśmy bliźniaczymi płomieniami, ale ona żyje w innym świecie i boję się o tym mówić. Nie wiem, jak zareaguje, gdy wyznam jej, że nasze spotkanie nie jest pierwszym w naszym istnieniu, że znaliśmy się już wcześniej i że czekałem na ten dzień, gdy nasze dusze się odnajdą. Jak mam wyjaśnić pierwsze spojrzenie w jej oczy, przywołujące tęsknotę za ciepłem i spokojem? Jak mam wyjaśnić pierwsze przytulenie, przenoszące mnie do rodzinnego domu pachnącego szarlotką? Jak mam wyjaśnić pragnienie bycia tylko z nią, na miłowanie, na wieczność, na wszystko? Jak wybudzić ją z lęku przed miłością i odczuwaniem? Jak przedrzeć się przez gęste zasieki niedostępności? Jak wyrwać ją z lodowatego uścisku obojętności? Patrzę w brązowe, wilgotne smutkiem oczy, otulam go czule, czuję. Czuję ból bezsilności, z niemocy uwalniania ludzkich dusz, które jeszcze nie mają skrzydeł. Czuję zawód porażki, z braku umiejętności rozmrażania ludzkich serc, które nie są na to gotowe. Czuję przerażenie straty ze świadomości, że to życie nie wystarczy, aby się do siebie zbliżyć. Rozumiem go nazbyt dobrze. Rozumiem, bo też w tym jestem.
Tak naprawdę to chciałbym kupić jeszcze jedną książkę dla mojej mamy, ale boję się, że gdy Maria zobaczy, że dostaje ode mnie ten sam prezent co moja mama, to się obrazi. Obrazi się, że nie jest dla mnie wystarczająco wyjątkowa. Ot, jaki paradoks, myślę. Niewystarczająco wyjątkowa. Przytulam. Iwona Kulwicka, Miłość po czterdziestce.